Dzień dobry Panny, witam Was w czytaniu na lipiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. E, czytanie jest dla wszystkich pane, panien, e, dla osób urodzonych e, ze Słońcem w tym znaku, ale także dla tych, którzy mają w tym znaku ascendent, planety osobiste, księżyc. Um, czytanie jest oczywiście ogólne, więc bierzcie to, co rezonujcie, <laughs> bierzcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie. Jeżeli potrzebujecie indywidualnego czytania tylko dla siebie, to zapraszam do, do siebie. Tutaj jest e-mail helixatar małpa gmail kropka com, jest on również w opisie tego filmu. Um, czytanie robię z intencją waszego najwyższego dobra. Um, natomiast mówię, warto dla niego, warto z niego wziąć to, co nam pasuje, to, co nas wspiera, to, co, to, co nam rezonuje. Natomiast na pewno nie należy traktować go jak wyrocznie, czyli że o, no to teraz już na pewno tak będzie, tak? Bo wszyscy mamy wolną wolę i wszyscy w mniejszym lub większym stopniu, całkiem sporym moim zdaniem, e, kształtujemy swoje życie, więc nie warto tej mocy nikomu ani niczemu oddawać i tego się trzymajmy. Dobra, e, zobaczcie, zobaczmy i zobaczcie też, <laughs> jaki jest tutaj układ, jakie są energie w takim czterokartowym układzie, e, który widziałam u Awy, Temple of Consciousness. Jak umiecie angielski, to... A co się tutaj dzieje? Jak umiecie angielski, to warto sobie jej też posłuchać, bo bardzo fajne robi czytania. Takie duchowe i głębokie. Przepraszam, że tutaj manipuluję, ale coś się tu zmieniło. Dobra, czyli czterokartowy układ, z czego pierwszą kartą jest ogólna energia, taka ogólna wibracja tego czasu. Druga karta mówi o tym, jakie jest wyzwanie, czyli takie coś, z czym warto pracować. E, trzecia to jest niespodzianka i czwarta karta mówi o wyniku. Wyniku, do czego to wszystko prowadzi, jak to się tam e, może ułożyć. Może należy na to mówić trajektoria. Znowu się, nie wiem, co się dzieje z tym statywem, że on tak zmienia mi co chwilę położenie. Jeżeli będziecie słyszeć dziwne odgłosy, to, to wiedzcie, że po prostu od trzech dni mam jatkę za oknem totalną. Yy, Co chwilę jakieś młoty pneumatyczne, szurania i takie inne rzeczy, ale mam nadzieję, że będzie ok. Wyczekałam do popołudnia. Yy, energia, koło fortuny.
Podoba mi się to koło, bo ono, ono pokazuje, <laughs> że często to, co widzimy jako wynik czegoś, jest rezultatem bardzo złożonego procesu, który zachodzi w sposób dla nas albo niezauważalny, albo ukryty wręcz. Tak? Mamy te koła zębate, które są normalnie ukryte pod suknią. Nie widać ich. Widać tylko to serce, które jest na wierzchu. Natomiast ono też jest jakby połączone z, z, z tym całym mechanizmem, który tutaj jest ukryty. No i teraz pytanie, co jest tym kołem zamachowym? Czyli co, uruch- co uruchamia ten mechanizm? Czy on jest uruchomiony gdzieś tutaj na dole? Czy on jest uruchamiany tutaj na górze, gdzie jest to widoczne? Czy też jest to jakaś interakcja tych, yy, tych różnych źródeł, tak? Yy, oczywiście koło fortuny mówi o zmianie, tak? Mówi o tym, że aura sprzyja yy, dużym przedsięwzięciom, dużym zmianom kierunku, yy, kończeniu cyklu yy, i zaczynaniu następnego. To może też mówić, że jest dobry czas na coś po prostu, tak? Koło fortuny jest taką sprzyjającą kartą związaną z Jowiszem, która mówi teraz te, te zębate kółka, ten, ten kręcący się wokół ciebie wszechświat, nie musimy go oczywiście pojmować mechanistycznie, ale mm, to jest jedno z takich wyobrażeń wszechświata. Ten wszechświat teraz ci sprzyja. Teraz są takie tryby, tak się te tryby poukładały, że, że możesz mieć pomyślny wiatr w żaglach i realizować to, co tam sobie chcesz. Może to oznaczać właśnie, że nadszedł czas na coś. Na przykład jeżeli czekaliście na, na właściwy czas, to ta karta mówi, to teraz jest ten czas. Teraz warto wskoczyć na to koło zmian, bo ono nam bardzo y, pomoże. Tak? Nie musimy wszystkiego ciągnąć sami i uruchamiać. Tylko są też takie mechanizmy, które będą nas w tym wspierały i może ta zmiana będzie dzięki temu lżejsza. Więc mamy tutaj to koło fortuny jako ogólną aurę. Co jest wyzwaniem? Rycerz buław. Wyzwanie, czy też tak, można to też traktować jako okazja. Także nie trzeba do tego e, przywiązywać ciężaru do tej pozycji, chociaż ona może być ciężka. Tak? To może być ciężka energia pod tytułem muszę się z czymś zmagać. Natomiast może to być też energia pod tytułem e, trafia mi się okazja, która trafia się rzadko, o i teraz, i teraz muszę wykonać pewien wysiłek, żeby z niej skorzystać. To, to raczej o to chodzi, tak? Że potrzebny jest jakiś ukierunkowany wysiłek, ukierunkowane mm, działanie, żeby, żeby coś zyskać, żeby sobie z czymś poradzić. Tutaj mamy rycerza buław, który mówi o spontaniczności, który mówi o tym, że też o pewnej odwadze, taki, taki, takim gorącym sercu. Jak widzicie, mamy tutaj osobę, która skacze przez koło ogniste, tak? Czyli odważa się na taki szybki, na szybkie, szybko mijające zagrożenie. Jest to bardzo efektowne, natomiast jest tu pewne ryzyko, tak, że coś się tam zapali. No i trzeba przemknąć przez ten, przez ten okrąg gorąca. I to trwa sekundę, to trwa naprawdę bardzo, bardzo krótko, ale wymaga odwagi, wymaga decyzji, wymaga takiej pewnej rzutkości. Więc ja myślę, że możecie mieć, możecie być w takiej sytuacji, że potrzeba dodatkowego wysiłku woli, e, jakiegoś impulsu do tego, żeby rzeczywiście z tymi zmianami ruszyć. Że być może będzie to od Was wymagało pewnej takiej, może zmiany kierunku, zejścia z uklepanej ścieżki, bo rycerz buław często hasa sobie, tak? Raz w te, raz we w te. To nie jest konsekwentny rycerz, to jest rycerz eksplorujący najlepiej we wszystkich kierunkach naraz. Więc być może jest to jakieś odstępstwo od takiej normalnej ścieżki dla Was, tak? I może właśnie wymagać nie planu i, i, i robienia czegoś z wyprzedzeniem, tylko takiego pyk, no to teraz hop, tak? Zdecydujmy się na to hop. Więc myślę, że wyzwaniem jest właśnie pozwolenie sobie na takie, <clears throat> na taką lekkość, na taką, może nawet ktoś to nazwie lekkomyślnością, ale raczej chodzi o wolność w wyborze, o, o, o zmianę kierunku, tak? O spontaniczność. Co jest niespodzianką? Kochankowie. Zupełnie intuicyjnie czuję to jako wsparcie z niespodziewanej strony. Mimo że ta karta jest raczej, raczej o wyborze, mówi o wyborze, więc też może tak być, że, że stoicie przed, przed trudnym wyborem i wiecie, że jak zrobicie ten, ten krok w jakimś kierunku, to nie zrobicie go w drugim i coś będzie tutaj stracone. Taka jest natura wyboru, tak? Że, że zawsze coś tam, coś tam tracimy. Natomiast i dlatego ważne jest, żeby to był wybór serca i żeby bardziej skupić się na tym, co zyskujemy, a nie na tym, co tracimy. Natomiast tutaj ja czuję po prostu takie, czuję wsparcie emocjonalne, czuję jakąś taką y, mm, kochającą osobę przy was, która być może wam pomoże w tym wyborze, albo może was troszeczkę popchnie, bo czasami to, to jest najlepsza rzecz, którą może zrobić przyjaciel. Troszkę nam pomóc, czasami nawet kopnąć nas w zadek, żebyśmy coś zrobili, tak? I to jest wartość przyjaciół, że oni mogą to zrobić, <laughs> jeżeli na to pozwolimy czasami. Oczywiście to nie oznacza braku szacunku, to nie o to chodzi, ale czasami fajnie jest mieć kogoś takiego, kto, kto zdopinguje. Więc niespodziewanie jest tutaj to, to wsparcie, miłość, jakaś taka, taka podpora, podpora emocjonalna i pomoc w wyborze ścieżki. Ok?
No i zobaczmy, co jest, ku czemu to zmierza, jakie jest rozwiązanie. dziesięć denarów, no to super korzystnie. Zobaczcie, jak to, to koło tutaj, wraca motyw koła, prawda? Jest i tu, i tu, i teraz tutaj, i to w takim bardzo mm, miłym wydaniu, bo dziesięć denarów to oczywiście karta dobrobytu, pracy, która przynosi kołacze, i to dobrobytu takiego długotrwałego, czyli budowanego przez, przez długi czas, mającego wiele nóg, czyli że jak jednej zabraknie, to się nie wykopyrtnie. To jest też taki system, który nas wspiera i podtrzymuje. Więc jest tutaj jakaś kontrybucja na rzecz tego systemu, jakiś doda- jakaś wartość dodana się pojawia. Myślę, że to może znaczyć, że ten, ten cykl, który się tutaj kończy, ta zmiana, ona może być bardzo korzystna materialnie dla Was, czy to w sferze pieniędzy, czy w sferze pracy, czy w sferze ciała, zdrowia. I też jest taka scalająca, bo istotną, istotną częścią znaczenia tej, tej karty, tej energii jest właśnie otoczenie społeczne, system, w którym żyjemy. Tutaj widać rodzinę, tak? Oczywiście to też może być yy, na przykład praca, tak? W której, w której jesteśmy z innymi. To może być szerzej jakieś, yy, jakieś środowisko, jakaś społeczność. Yy, ale to się dzieje z zyskiem. Tutaj ewidentnie yy, to, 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 to rozwiązanie, tak? To wskoczenie, ta odwaga, ona się będzie opłacać. I opłacać się będzie posłuchać tego podszeptu jakiegoś dobrego duszka, który się tutaj pokazuje, bo to Was doprowadzi do takiego miejsca, myślę, że dużego zadowolenia i spokoju. Kogoś mi strasznie przypomina ten człowiek. Skąd ja znam tą twarz? Może mi powiecie. Czy to jest jakiś obraz przekształcony? Tak? Siedzę na tym, co zgromadziłem. W wyniku wielu prac i doświadczeń, myślę, że te kręgi to symbolizują, tak? Że to jest taki, to są słoje drewna, jak powolny przyrost, powolny, ale stały i to drzewo tężeje i robi się coraz mocniejsze i, i coraz większe i coraz więcej cienia daje i coraz więcej tlenu produkuje, tak? Więc jest tutaj taki fajny, organiczny wzrost w tym, w tym układzie. I on będzie właśnie wspomagany zmianą, decyzją, wyborem, który, tak jak mówiłam, może wymagać pewnej odwagi i jakiejś takiej, nie chcę powiedzieć krótkowzroczności, bo to nie o to chodzi, ale być może zmiany perspektywy. Właśnie tu, tak, i ta, i ta karta mówią o zmianie bardzo mocno.
E, więc, więc możliwe, że trzeba będzie zrobić coś troszkę nie tak, jak myśleliście, że, że, że będzie, tak? Może być trochę nie po drodze z tą decyzją, mam wrażenie, ale warto się na nią zdecydować. Warto, warto za tym pójść, za takim jakimś impulsem e, intuicyjnym albo za, za tym, co ta, ta, ta osoba nam tutaj podpowiada, w którą ścieżkę pójść. Okej. Tak to wygląda dla Was, drogie panny. E, jeszcze ostatni rzut oka na te śliczne karty. Życzę Wam, żeby to był bardzo dobry miesiąc dla Was. Pod każdym względem. Bądźcie szczęśliwe, bądźcie zdrowe. Wszystkiego dobrego Wam życzę i do zobaczenia w następnych czytaniach. Cześć!